Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Wcześniej już zapowiadana konferencja, która jest poświęcona jednej z najbardziej barwnych postaci, jeżeli chodzi o świat związany z rolnictwem, a mianowicie świętej pamięci Andrzeja Leppera, który niestety odszedł od nas, nie ma go już wśród nas, ale za to, co zrobił dla polskiego rolnictwa, za to, co zrobił dla Polski, za to, jak ją reprezentował, za to, że to, co głosił właśnie w tamtym czasie, kiedy żył, dzisiaj się sprawdziło. Uważamy, że jako działacze, byli działacze Samoobrony, ale również i dzisiejsi działacze innych organizacji związkowych, jesteśmy mu to winni. Jesteśmy mu winni postawienia i wybudowania pomnika w Warszawie. Takie upamiętnienie z naszej strony, żeby uczcić człowieka, który zapisał się w historii jako jeden z najwybitniejszych działaczy na polskiej wsi. Proszę Państwa, mamy dzisiaj tutaj gotowy wniosek do prezydenta miasta Siedlce, przepraszam, Warszawa, Rafała Trzaskowskiego. Mam nadzieję, że radni przychylą się do tego wniosku. Ten wniosek oczywiście jest skierowany po to, aby Urząd Miasta i radni przyznali lokalizację na budowę takiego pomnika. Liczymy na to, że będzie zgoda radnych, a jednocześnie, że będzie to lokalizacja gdzieś w centrum Warszawy, w takim miejscu, gdzie bardzo często przebywał, gdzie organizował protesty, gdzie chociażby odbyła się ta słynna chłosta Balcerowicza, proszę Państwa. I ktoś by dzisiaj zapytał, czym on się wyróżniał. Proszę Państwa, to był człowiek, który przewidział wiele rzeczy. Człowiek, który przewidział, który mówił na przykład o rezerwie dewizowej państwa, kiedy pokazywano takie znaki w kierunku głowy, co ten człowiek opowiada. Dzisiaj okazało się, że rezerwa, o której mówił, istnieje, że ta rezerwa to już nie jest 32 miliardy dolarów, tylko jest to grubo ponad 100 miliardów dolarów. Więc proszę Państwa, to, że mówił i sprzeciwiał się przede wszystkim sprzedaży majątku narodowego, szczególnie związane z rolnictwem. Smithfield Foods, słynna firma, która wykupiła polski Animex, był największym przeciwnikiem i to on przewidział, że produkcja trzody chlewnej w Polsce upadnie, jeśli wprowadzimy te duże molochy. I można by było te zasługi wymieniać, wymieniać i jeszcze raz wymieniać, ale drodzy Państwo, wszyscy dzisiaj pamiętamy i nie trzeba nikomu tłumaczyć, że ktoś taki jak Andrzej Lepper na pewno zasługuje na upamiętnienie i przede wszystkim powiem tak, jako organizacje rolnicze będziemy się domagali po pierwsze wznowienia śledztwa w sprawie zamordowania Andrzeja Leppera, nie podżegania do samobójstwa, tylko zamordowania Andrzeja Leppera i po drugie właśnie upamiętnienie poprzez wybudowanie pomnika, najlepiej w centrum Warszawy.
Cześć i chwała jego pamięci.
Dziękuję teraz, proszę bardzo. O, witamy serdecznie panią Renatę Beger, która lepiej późno niż wcale, Renatka, ale jako pierwsza poparła inicjatywę tejże budowy i tych naszych zamiarów. Mamy nadzieję, że wspólnie, razem, ja apeluję przede wszystkim do wszystkich działaczy, tych, którzy byli, tych, którzy są dzisiaj na scenie związkowej, żeby się włączyli niezależnie od tego, jakie związki reprezentują. Jesteśmy po prostu jako rolnicy mu to winni i myślę, że powinniśmy tego dokonać. Wielokrotnie były podejmowane próby. Oczywiście za chwilę pojawią się różnego rodzaju komentarze, a to konflikty, jakie tam następowały i tak dalej. My nie chcemy stawiać pomnika za stosunki międzyludzkie, tylko za to, co zrobił dla polskiego rolnictwa, za to, co zrobił dla Rzeczypospolitej Polskiej. Czy pani Renata może dwa słowa?
Szanowni Państwo, oczywiście w całej rozciągłości zgadzam się z kolegą tutaj Sławomirem Izdebskim. Jesteśmy jak najbardziej za tym, żeby pomnik upamiętniający pamięć Andrzeja Leppera powstał. Zapraszamy wszystkich do wspólnej inicjatywy. Zapraszamy na rozmowy, do czynnego udziału. Oczywiście złożenie dzisiaj wniosku o wyznaczenie miejsca pod ten pomnik jest tym początkiem powstania, no bo oczywiście bez miejsca nie można marzyć o pomniku. Ja myślę, że Andrzej Lepper nie tylko w moim odczuciu, ale w odczuciu wielu Polaków był człowiekiem bardzo patriotycznym, był człowiekiem bardzo wierzącym, pragmatycznym, był prawdomównym. Zawsze podkreślam, że wszystko to, co mówił podczas swojej działalności politycznej, było poparte dokumentami. Nigdy nie rzucał słów na wiatr, nigdy nikogo bezpodstawnie nie oskarżył. Mówię po to o tym oskarżeniu, ponieważ często można zobaczyć w internecie te słynne 8 minut, kiedy odwoływano Andrzeja Leppera ze stanowiska wicemarszałka Sejmu, gdzie pytał poszczególnych polityków, którzy do dziś mają się bardzo dobrze, pytał o wszelkiego rodzaju pieniądze, czy brali, czy się spotykali z kimkolwiek. Oczywiście była według mnie zmowa tych polityków, ponieważ Andrzej Lepper został pociągnięty do odpowiedzialności, za co został ukarany wyrokiem sądowym, a przecież on tylko pytał, nie oskarżał nikogo, tylko pytał. Wyraźnie mówił, czy prawdą jest. W związku z tym za samą chociażby taką odwagę powiedzenia, zapytania należy się jemu taka pamięć i wsparcie rodaków, żeby taki pomnik właśnie powstał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Może poproszę jeszcze o sfilmowanie, poproszę o autograf wszystkich uczestników dzisiejszej konferencji.
Także proszę Państwa, są już podpisy pod wnioskiem i tak jak tutaj koleżanka powiedziała, ja apeluję jeszcze raz, to jest dopiero wniosek, który ma za zadanie przydział lokalizacji. Ten wniosek będzie jeszcze uzupełniony, ale chcemy powołać komitet, bo niedawno powstała uchwała na zjeździe krajowym rolniczego PZZ o budowie takiego pomnika, ale społeczny komitet chcemy powołać po to, żeby mogły brać udział w tej inicjatywie osoby z innych organizacji związkowych, społeczno-zawodowych, no ale przede wszystkim powinny to robić osoby, które były blisko związane ze świętej pamięci Andrzejem Lepperem, tak jak chociażby Renata Beger tutaj, która jest z nami, Danuta Chojarska i wiele innych osób, które blisko współpracowały ze świętej pamięci przewodniczącym. Dziękuję bardzo. Teraz idziemy na złożenie.
Dziękujemy.
Proszę bardzo. Wpłynął, piecząteczka.